Hejka, dzisiaj będziemy otwierać to pudełeczko. Dobra, i otwieram, a jednego już mam, widzicie? Takiego. To jest właśnie ten. Na obrazkę teraz otwieramy. Otwieramy. To więc to tak. U. Wow. Tema. To jest bardzo... Jaki on jest fajny. Taki. Chcę tylko udać w kamerę. Patrzcie. No, ja, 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 czerwony. Ale beka. Mega fajne są. Jak chcecie, to one szybko sobie one szybko trzeba kupić, nie? Bo szybko ich już nie ma. Wiecie co? Wiesz, dlaczego nie mam jeszcze, bo już nie ma? Bo choć pan, żeby jeszcze mi zostawiła. No, ale tak to ktoś mi kupił. I, i mówił, że tak zrobił. To pa! Nie pa. Pa!